Zajebiście!
Dobra, sztuczka. Podpałka na grill, drewno kominkowe z domu i siekiera. Dziewczyny zbierają, a chłopaki rozpalają. Można oczywiście krzesiwa, huby, inne wynalazki, tylko po co? No i teraz już w ogóle oszustwo.
Stwierdzą.
No ale nie rób tego tak, no, bo zwęglisz to.
Zostaw dziecko z sosem. No i teraz faktycznie znalazły się jakieś tam granty. Coś tam robią, coś ten Bognar zaczął tam, no.
No jako, że to jest obóz, ognisko, to trzeba zrobić kawę. Najlepsza kawa jest z akupresu, kawa kolumbijska zbierana przez niewiasty o samym wschodzie słońca z południowego stoku, pięknie palona, z pięknym brązowym kolorem, pełna aromatu. A tak wygląda spanie. Tu na dole mokre rzeczy, szuflada. I jak widać, śpią dwie osoby. Śpię na tym, Ania na tym. Jest ciepło, miło i wygodnie. Tu trzymamy śpiwory zazwyczaj, jak nie są potrzebne. No i ta platforma cała się składa. Pomachaj! Z przodu dam 1,6. Normalnie mam jakieś 2,1. O. I to <laughs> trochę dużo. Na stacji pokazywał mi, że jest 2,1, a tu się okazuje, że jest prawie 2,6 przy zimnym powietrzu. Warto sobie kupić własny ciśnieniomierz, bo te na stacji mają takie wskazania, często się różnią nawet o pół bara. I pamiętajcie o kapturkach, bo jak dostanie się śnieg albo woda zamarznie, to stracicie powietrze. Raz tak w dwóch oponach straciłem. Jeśli chodzi o samo ciśnienie w oponach, no ja mam tak, że normalnie z przodu jeżdżę na 2,1, z tyłu daję jakieś 2,5, 2,6 jak jeżdżę po asfalcie.
A potem, no w zależności od sytuacji, w śniegu, w błocie takim lekkim spuszczam do mniej więcej 75%, czyli daję jakieś 1,5 z przodu i tam 1,8, 1,9 z tyłu. W piasku spuszczam do 50-60%. Tylko pamiętajcie, że to każdy samochód ma inne opony, ma inną masę. Generalnie nie można za bardzo spuszczać tego powietrza, żeby opona nie zeszła z felgi. Można kupić takie zaworki nakręcone na wentyle, które nakręcasz na 4 koła i one ci do zadanego ciśnienia spuszczają powietrze. Można zrobić tak, jak ja to robiłem ręcznie. Można też wykręcić zaworek. No tylko to już polecam w momencie, kiedy macie zapasowy, bo jak zgubicie albo go połamiecie, to zejdzie wam powietrze z opony i nie będziecie mieli jak jej napompować. Moim zdaniem warto jest to robić, bo w te parę minut oszczędzasz czas, który potem możesz zmarnować na wyciąganie się albo co gorsza mieć jakąś poważniejszą awarię. Nie robiłbym tego w samochodach, które mają opony zimowe albo klasyczne, bo te opony jednak muszą mieć wzmocniony bok, żeby to wszystko się trzymało. I moim zdaniem, żeby spuścić powietrze, to nie potrzebujesz kompresora, bo teraz kompresor jest na każdej stacji benzynowej, więc nawet jak te parę kilometrów podjedziesz po czarnym z mniejszym ciśnieniem, nic się nie stanie. Ale zawsze jest warto mieć kompresor. Najlepszy jest taki patyczek a la kurza nóżka. Te jajka czują się jak w domu, jakby je mama po prostu tak ugniatała tutaj i takie pieściła. I mówiła: rośnijcie jajeczka, bądźcie jajecznicą. O takie. I potem można wylizać patelnię i wrócić do domu.
Nałożyć ci samo jajka? Jeszcze nie.
Już, już. Lampa po 3 miesiącach. Woda w jednej. Ta niby szczelna, ale miga i tylko świecą się 3. Ta w miarę szczelna, a ta w ogóle przestała działać.
Czyli na 4 lampy działają dwie i 4 z tych lamp mają deklarowaną moc jak ta jedna. One w sumie wszystkie mają około 20 watów. A w ogłoszeniu było, że każda z nich ma po 18. Pamiętajcie, żeby nie trzymać tych skrzynek za blisko ognia, bo się topią. Ta się tak stopiła, że nawet zespawała nam się w tym miejscu. No nic to. Jak widać, śladem wierzb przetrwało, a frontrunner nie. A tak naprawdę mega fajne skrzynki, moim zdaniem warte swojej ceny, ale poszukam też jakichś tańszych alternatyw. Takim głównym ich minusem jest to zamknięcie, bo lubi pękać w tym miejscu. Można je oczywiście zamienić na metalowe, ale to kosztuje. Już cena skrzynki robi się horrendalna.